Wszystko zaczęło się od pomysłu, żeby pogadać o Pegasusie, a skończyło się na podróży w czasie. Witam na kanale Świat w perspektywie. Pierwszy live był taki ogólny, trochę o grach, słodyczach, zabawkach czy kreskówkach. Taki wstęp. Drugi już w pełni poświęciłem Pegasusowi i grom. I wiecie co? Wspomnienia wróciły jak bumerang, ale nie tylko moje. Na czacie widać było, że wielu z nas ma podobne historie. Te same gry, te same emocje, choć nie brakowało też indywidualnych wspominek. Na retrotransmisjach pojawiło się kilka osób. Może dla niektórych to mało, ale dla mnie to grupa ludzi, z którą można było wspólnie się pośmiać, powspominać i odkryć rzeczy, o których dawno zapomniałem. A nostalgia to nie tylko wspomnienia. Psychologowie mówią, że działa jak naturalny antydepresant. Dlaczego? Bo przenosi nas w czasy, w których czuliśmy się bezpiecznie, byliśmy wolni od codziennego stresu. A te mniej fajne po prostu bledną. W latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych nie wszystko było idealne, ale gry, kreskówki czy muzyka były dla nas czymś wyjątkowym. To wtedy kształtowały się nasze gusta, marzenia i pierwsze pasje. Dlatego dziś, gdy wracamy do tamtych rzeczy, czujemy coś więcej niż tylko fajne wspomnienie. Czujemy kawałek siebie z tamtych lat. A nie każdy wie, ale wspomnienia z dzieciństwa aktywują w mózgu te same obszary, które odpowiadają za odczuwanie nagrody, na przykład poprzez uwalnianie endorfin. Stąd ten ciepły efekt nostalgii. Retro to też socjologia w praktyce. Wspólne przeżycia tworzą wspólny język. Każdy z nas pamięta inne detale, ale razem układamy pełniejszy obraz tamtych czasów. Pegasus, Dragon Ball, kasety V H S to były nasze media masowe, zanim internet zaczął nas dzielić na miliony nisz. Według socjologów nostalgia zbiorowa wzmacnia poczucie przynależności do grupy i co za tym idzie, zwiększa zaufanie między jej członkami. Widać to chociaż po tych wspólnych emocjach, które przeżywamy. I pamiętajcie, że retro to nie tylko piksele i kasety. To ludzie, emocje i historie, które wciąż w nas żyją. Pamiętajcie, to dopiero początek. Przede mną serial o serialach, filmach, muzyce i kolejne powroty do gier. Te cykle będą się powtarzać, więc każdy z Was myślę, że znajdzie coś dla siebie.
I need Dragonzord power!
Szafa gra.
A teraz o mojej rodzince.
Skok. I drogi masz przed sobą szmat.
Do zobaczenia w kolejnej podróży.